To jest właściwie cała linia produkcyjna do produkcji, w tym przypadku do produkcji opakowań transportowych, skrzynek transportowych do pieczarek. Okazuje się, że Polska w tej chwili jest pierwszym producentem w Europie pieczarek i w pewnym momencie zabrakło opakowań. Zabrakło. Może by się znaleźli wytwórcy tych opakowań, ale to jest ciężka sprawa z transportem, ponieważ właściwie wozi się powietrze, więc producenci pieczarek zaczęli produkować u siebie również skrzynki. My dostarczamy do, właśnie do nich całe linie produkujące skrzynki transportowe. Proszę sobie wyobrazić, jaki to jest trudny temat do środowiska, które nie ma nic wspólnego z tworzywami sztucznymi. Trzeba wstawić coś nowoczesnego, coś o zupełnie innych przyzwyczajeniach, innym reżimie, żeby to można było w, takich, w takiej pieczarkarni produkować. Nam to się udało. Uruchomiliśmy w tej chwili, myślę, że z siedem linii, nie, u siedmiu producentów piecz, pieczarek, a w sumie chyba dziewięć linii produkcyjnych i dostarczamy również formy do produkcji tych skrzynek. Szczególnie chciałem zwrócić uwagę na formę. Forma jest zbudowana z bardzo nowoczesnych materiałów odprowadzających ciepło, a konkretnie z bardzo nowoczesnych stali. Do tej pory, żeby odprowadzić ciepło od formy, właściwie od detalu, stosowało się różne materiały, które dobrze je przewodzą, na przykład brązy, a już najgorsze, o czym można powiedzieć, właściwie nie powinno się mówić, brązy berylowe, truciznę, która znajduje się w formie, w dodatku formie, która produkuje opakowania do y, sektora spożywczego. My tę formę wybudowaliśmy wyłącznie na stali. Mamy stal o odpowiedniej przewodności cieplną, nie ustępującym, nie ustępującą innym materiałem, które do tej pory u-, były uważane za jedyne do tych aplikacji przy budowie form. Taką stal udało się nam znaleźć. Zbudowaliśmy formę na tej stali i, proszę Państwa, osiągnęliśmy dwukrotnie mniejszy cykl produkcyjny na tej, na tej formie tak skonstruowanej z tych materiałów niż dotychczas istniejące formy na świecie, na świecie, bo nawet na targach Euromold rozmawialiśmy z producentem włoskim takich form. Powiedział, to niemożliwe, że taki czas Taki cykl uzyskaliście, szczególnie że ci producenci skrzynek do pieczarek jako surowiec używają surowca wtórnego, przemiału. Jest to działania i proekologiczne, a jednocześnie no, działania mające na celu oszczędzać pieniądze. Ta stal w tej chwili wchodzi na rynek narzędziowy i oprócz swoich właściwości, właściwie nie stal, tylko te stale, trzeba powiedzieć, oprócz dobrej przewodności cieplna, bywają też stale, które są dobrymi izolatorami. Zarówno jedne cechy, jak i drugie są bardzo potrzebne w budowie form wtryskowych, bo czasami trzeba coś zaizolować, oddzielić to gorące tworzywo od zimnej formy i zatrzymać przepływ ciepła. Takie sytuacje również istnieją, istnieją, wiedzą o tym konstruktorzy form. Natomiast y, nasze świadome działania podobały się dostawcy tych, tych stali i zaproponował nam przedstawicielstwo swoje w Polsce, na co chętnie się zgodziliśmy, bo wiemy, co to jest. No i właściwie w tej chwili sprzedajemy tę stal na rynku, na rynku polskim. Cieszy się dużym zainteresowaniem, a nawet tak dużym zainteresowaniem i tak dużym uznaniem, że zostaliśmy wyróżnieni na targach kieleckich w tym roku za stosowanie tej stali przy budowie form do przetwórstwa tworzyw sztucznych.